Połóż się tak, jakbyś był, była w pozycji stojącej. Palce zadarte, nogi na szerokość bioder, kręgosłup neutralny. Z wdechem ręce w górę, z wydechem do przodu, broda do mostka i odklejamy kręg po kręgu od maty. Pracujemy mięśniami brzucha. Całe ciało aktywne. Wyobraź sobie, że ktoś cię trzyma za talię i ciągnie mocno w tył. Do brzucha masz przyczepioną piłkę i chcesz się wokół niej owinąć. Weź wdech i z wydechem wróć na matę, przyklejając kręg po kręgu do maty. Wdech, ręce w górę, z wydechem wracamy do pozycji siedzącej. Owijamy się wokół piłki, bierzemy wdech i na wydechu wracamy. Całe ciało aktywne, nogi napięte, brzuch napięty. Jeśli jest za trudno, złap za nogę i ciągnij nogą do przodu. Tak samo możemy wrócić z pomocą nogi, ale staramy się nie przenosić na nią całej pracy. Pracujemy dalej brzuchem. Staraj się nie przyklejać ramion do głowy. Kręg po kręgu wydłużaj kręgosłup.